Dzień dobry. Dziś przychodzę do Was z przepisem na babeczki cytrynowe z ciemną czekoladą. Szybkie i smaczne. Od czego zaczniemy? Ja już mam tu przygotowaną miskę. Wsypuję dwie szklanki mąki. Ja używam pszennej, babuni. Jeszcze drugą. Dajemy jedną szczyptę soli, jedno duże jajko, pół łyżeczki sody, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru i sok z cytryny, z jednej cytryny, jedną trzecią szklanki oleju i dwie trzecie szklanki mleka. I teraz trzepaczką czy mikserem, jak ktoś chce, można nawet tylko łyżką. Wszystko musimy wymieszać, żeby nie było grudek. Gdy już mamy wymieszane nasze ciasto, to wsypujemy naszą czekoladę pokruszoną. I jeszcze wymieszamy wszystko. To nic, że są jakieś nierówne kawałki tej czekolady.
Tylko ja tutaj dałam niecałą tabliczkę czekolady. Już mam przygotowaną flaszkę z foremkami. I teraz mam dwie duże łyżki. Zobaczymy, jak będzie lepiej tutaj nakładać. To ma być takie rzadsze ciasto. I tak po dobrej połowie tego ciasta musimy nalać. I tak robimy z każdą foremką. Teraz wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczymy od piętnastu do dwudziestu minut. W zależności to jest od jakiego piekarnika. Już wyciągnęłam z piekarnika, są jeszcze gorące. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeżeli ktoś ma ochotę, może sobie zrobić cukrem pudrem. Ja nie robię, bo u nas moment tak pójdą. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.